Państwa, Paweł będzie skakał. Tutaj mamy <śmany> metr 50. Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko. <śmany> Na bolidzie, może z bliska zobaczycie jego stan techniczny. Zajebisty, kurwa. Sprzedaż, kurwa, dwądzie pod zero pytajcie, pytajcie o bolida. Kurwa, szybkie, że mam plułasz. No proszę Państwa, same siłonohy, nie? Kurwa, kurwa, stan idealny. Dobra, lakierek nowy, kurwa. I pan Paweł, no kurwa, jedziemy. Dawaj, Manek. Dawaj, Manek, to już się kameruje. Tak, kurwa, ta kierownica się przytuliła. Hej, kierownicz. Chuj z kierowniczą, dawaj. Nie, kurwa, czarno. O, kurwa, rzeczywiście. Kurwa. A się wszystko boli. O, kurwa. O, o! Wow. Oh, kurwa! Wow. Co ty ześ odwiewał?